Cześć, z tej strony Agnieszka. Dzień dobry, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z naszej ziemi obiecanej, nadal w czerwcu. W czerwcu, który jest taki kwitnący i pachnący. Oczywiście z premedytacją stanęłam przy naszej róży czerwonej. Tego nie planowałam, ale to pasuje akurat tutaj, kolor bluzki do, do kwiatów. To jest taka róża, która niestety tylko raz w sezonie kwitnie, ale te czerwone punkty, one są przepiękne tutaj, takie kontrastujące z tym płotem, z tą osłonką tutaj, więc to bardzo ładnie wygląda. I ten moment w ogrodzie, kiedy to przypada właśnie na czerwiec, bardzo lubię, no bo właśnie kwiaty popisują się swoim urokiem, nawet te, które kwitną tylko raz. Jeżeli chodzi o różę, to to jest jedyna róża, która u nas w ogrodzie została, która rzeczywiście tylko raz kwitnie. Wszystkie inne mają to kwitnienie wydłużone, jak już zaczną, to do jesieni, nawet do przymrozków potrafią kwitnąć. No ale nie o różach tak sensu stricte będzie dzisiaj. Stoję sobie przy czereśni i ona będzie jednym z punktów dzisiejszego programu, ale tytuł, jeżeli miałabym taki podać, to będzie Co mnie mocno zaskoczyło w ogrodzie. Na plus lub na minus. I od czereśni zaczniemy, ale najpierw dziękuję za to, że, że jesteście, za te kolejne subskrypcje, za wasze maile, bo zaczęliście już wysyłać maile odnośnie poprzedniego odcinka. Coraz więcej zdjęć rododendronów, róż właśnie i łubinu dostaję. I co się okazuje? No szanowne panie, szanowni panowie, wy macie rewelacyjne ogrody. I to jest super, że w końcu widzę, jak jest u was. Czekam do niedzieli na wasze zdjęcia, a potem przemyślę, jak pokazać przynajmniej część z tych zdjęć. Bo to jest rewelacyjne, <laughs> naprawdę. No a teraz już przechodzimy do meritum, czyli do tego, co mnie mocno w ostatnim czasie zaskoczyło w ogrodzie. I od czereśni, tak jak Wam powiedziałam, zaczynam. Sama czereśnia no nie zaskoczyła mnie. Ona znowu świetnie owocowała w tym roku, ale to, co mnie zaskoczyło, robiłam short nawet bodajże tydzień temu na ten temat, jak szpaki potrafią w ciągu krótkiej chwili, w ciągu godziny objeść całe drzewo. Drzewo, na którym było kilkadziesiąt kilogramów owocu. Wysprzątały wszystko to, co było pod drzewem i wszystko to, co było na. Gdy przyjechałam do domu, to widziałam w jednym miejscu jedną czereśnię. Zostawiły jedną, a było tego ogrom. Planowaliśmy zrobić słoiki, kompoty. Obejdziemy się smakiem. I ta przyroda w ten taki dla mnie trochę niefajny sposób pokazała swoją moc, jak właśnie ptaki, te, których nie lubię, czyli szpaki, potrafią zniwelować nasze plany na zimowe kompoty.
Wyżarły wszystko, zdemolowały nam to drzewo. Dawid się śmiał, że przynajmniej posprzątały, bo nawet pestek nie zostawiły. Cóż, teraz jak tak rozglądam się, to ja te pestki widzę. No i właśnie. Oczywiście znam metody. Wiem, że można nałożyć siatkę, jeżeli drzewo jest mniejsze, bo nasze jest dość duże, chociaż było redukowane mocno. Można, i ja to robiłam trzy lata temu, powiesić na przykład żółte torby, tak zrobiłam i to poskutkowało w ogóle. Ale powiem Wam, tydzień temu, kiedy to się wszystko zadziało, ja już nie działało nic, bo klaskałam, no ale ręce zaczęły mnie boleć, więc wzięłam nasz zraszacz i tym najdłuższym ciągiem wody odganiałam szpaki i w czasie, kiedy je odganiałam, to one uciekały. Ale jeżeli wyłączyłam zraszacz na trzydzieści sekund, cała ta chmara wracała. A ja musiałam wyjechać z domu, Dawida też nie było i wiedziałam, że kiedy wrócę, będzie pogrom. Ale no, nie spodziewałam się tego, że nie zostawią dziady nic. I to jest ta pierwsza rzecz, którą, która mnie tak zaskakuje w przyrodzie, <laughs> że to się może wydarzyć w ciągu chwili. No a teraz dwie kolejne, bardziej już kwiatowe i bardziej przyjemne. Przykucnęłam sobie pod wiśnią przy bodziszku Rozan. Mamy tutaj też tawułki, a za moimi plecami jest brunera. I o bodziszku dzisiaj jako punkcie drugim mojej listy zaskoczenia. I to nie jest nawet zaskoczenie z tego roku. W zeszłym roku to zauważyłam. I w zeszłym roku też dosadziłam bodziszek tutaj, bo on lubi półcień i to jest takie właśnie miejsce, które mu dostarcza tych dobrych warunków i zaczyna nam już tutaj kwitnąć. W zeszłym roku na frontowej rabacie, tam za chwilkę pójdziemy, zobaczyłam zjawisko bodziszka, które się tak rozrasta, że przykrywa sobą okoliczne krzewy, kwiaty i tak miałam z brunerą. Wspominałam Wam przy okazji któregoś z odcinków, że miałam trzy sadzonki bodziszka, po środku była brunera i to się sprawdziło w pierwszym roku, kiedy wsadziłam tam te kwiaty, ale w kolejnym, czyli w zeszłym, bodziszek tak się rozrósł, że brunera zanikła. Ona była stłamszona pod bodziszkiem, który przepięknie kwitł przez calutki, długi sezon. No i z nim jest taka prosta sprawa, że nie trzeba go ogławiać, więc on sobie świetnie radzi sam. Ja go nawet nie podlewałam, bo to jest taka roślina, która jest niewymagająca za bardzo. Dajmy mu troszkę cienia i on będzie szczęśliwy. Ale to, jak rozrósł się potężnie, to mnie mocno zaskoczyło. I tutaj to jest jego drugi rok i rozrósł się już rok do roku. Zobaczymy, co będzie w sezonie, jak już tak będzie na przykład lipiec. Ale to, co było w tam, na tamtej rabacie, to było naprawdę zaskoczenie. Coś, co mnie no, coś, co przeszło moje oczekiwania. Dlatego pójdziemy teraz na tamtą rabatę i zobaczymy, jak sadzonka w trzecim swoim sezonie wygląda, bo to są te z zeszłego roku. No dobrze, dam Wam zbliżenie na same kwiaty, bo są śliczne i przejdziemy się na front. Na ten moment tutaj mamy tylko jeden kwiatek, ale już widać kolejne, które się będą pojawiały. Tutaj taka malusieńka tawułka, coś jej tutaj nie pasuje, słuchajcie, jest taka drobniusieńka. Te obok są znacznie wyższe, a były wsadzone w tym samym momencie. No i kwiaty bodziszka. Śliczne fioletowe punkciki. Bardzo takie delikatne, no ale widoczne. W cieniu są absolutnie widoczne. I zastanawiam się, czy w tym miejscu on też tak rozrośnie się, jak bodziszki, które mam na froncie. Kolejny wieczny dzień. Ostatnio, gdy nagrywałam film, to też tak wiało i dzisiaj znowu. I znowu masy takie ciepłego powietrza przychodzą do nas. A my jesteśmy tutaj, gdzie bodziszek już wcześniej wspomniany, trzeci jego sezon. Już poważne takie te krzewy tutaj nam się wytworzyły i widzę kwiaty, które też już się otwierają. Patrzę, nie, to z powodu wiatru, bo one tak się troszkę przechyliły. Myślałam, że może mają sucho, a dwie noce temu padało tutaj u nas. W zeszłym roku właśnie tutaj z tego miejsca przesadziłam brunerę i ją rozsadziłam tutaj bardziej z przodu, tak aby miała możliwość przetrwania, bo bodziszek sobie mocno tutaj poczynał właśnie. I na pierwszy rzut oka od razu widzę różnicę między tym bodziszkiem o rok starszym od tego, który jest na tyłach naszego ogrodu, jak już duże krzewy tutaj powstały. I gdy zaczną kwitnąć kwiaty bodziszka, to będzie przepiękny widok, bardzo przykuwający uwagę. I jeżeli okaże się, że jest tego bodziszka za dużo tutaj, że on mi nachodzi na trawę, ja go spokojnie mogę podciąć, on i tak odbije i będzie się miał tutaj dobrze. No a tutaj ta brunera, o której Wam wspominałam, że musiałam ją uratować. I taka to właśnie była niespodzianka zeszłego sezonu. Bodziszek jest świetną rośliną, ale trzeba przemyśleć ilość miejsca dla niego, bo on będzie się rozrastał. Przydreptałam z Wami na frontową rabatę, bo tutaj chciałam porozmawiać o tym trzecim aspekcie, trzeciej roślinie, która mnie zaskoczyła, to jest chyba mało powiedziane. Szałwia muszkatołowa. O niej mowa. Mam ją tutaj za swoimi plecami, jest jeszcze za waszymi plecami, tutaj na bokach rabaty. I powiem Wam szczerze, że ja się nie przygotowałam na to zjawisko, które tutaj zaszło. Dopiero wczoraj doczytałam, że może osiągnąć metr sześćdziesiąt wysokości. To już jest nieźle, ale jej liście są olbrzymie. One są większe od mojej głowy. Tu jest przykład jednego z liści.
Jest naprawdę, tu kolejny, ogromny. Szałwia jest dla mnie, no efekt wow to jest mało powiedziane. Ja tylko nie przewidziałam, ile miejsca będzie ten krzew potrzebował. Sami ocencie. Może macie w ogrodach, może wiedzieliście. Ja nie wiedziałam. To są liście kwiatu i sam kwiat jest ogromny. Tutaj na tych okazach jeszcze kwiaty, jak widzicie, nie rozwinęły się, ale zaraz przejdziemy do kolejnej szałwi, gdzie już te kwiaty są znacznie bardziej rozwinięte. No i pięknie, bo to naprawdę będzie bardzo ładnie wyglądało. Całe moje szczęście, że zrobiłam troszkę więcej przestrzeni niż planowałam. Odrobinkę więcej. Dlatego te kwiaty nie są takie tutaj stłamszone. No ale hortensja no, nie może się rozwijać tutaj na boki, idzie naprzód. I wszystko inne tak ma ogromną konkurencję, jak widzicie. W ogóle liście są bardzo przyjemne w dotyku. Bardzo fajne. Ale ich wzrost, rozmiar, no wow. To nie jest pierwotne miejsce tego kwiata. Ja tej wiosny ją przesadzałam. Zobaczcie, tutaj pod spodem mamy sedum i ja co jakiś czas muszę te liście szałwi obrywać, aby sedum miało światło. To ma go najmniej, no i tak troszkę najsłabiej wygląda. To, które jest tutaj z boku, wygląda najlepiej, jest największe. I tutaj jest przykład szałwi, która już mocno rozkwitła. Nie wiem, no może nie mocno, ale najmocniej ze wszystkich. I kwiaty są bardzo ładne. Nie miałam nigdy jej wcześniej w ogrodzie, więc to mnie na pewno urzekło. I nawet liście tutaj są troszkę mniejsze, ale nadal one są znacznie większe, znacznie od mojej dłoni, nawet od dłoni Dawida. Myślę, że spokojnie te największe liście to jak nasze dwie głowy. I to jest właśnie to zaskoczenie tego sezonu dla mnie. No ale kwiaty są świetne. Piękny taki różowo-fioletowy kolor. Wróciłam jeszcze do szałwi, która ma największe, potężne liście i chciałam Wam pokazać, w jakim ona jest towarzystwie. Poza pięknym okazem tutaj. Ona dopiero będzie kwitła, ta hortensja, za jakiś czas, ale róża tutaj w tle, śliczna, prawda? Z każdym, z każdym dniem coraz więcej kwiatów rozwiniętych. Wczoraj musiałam znowu spryskać różę, bo delikatnie mączniak gdzieś tam u jej spodu się pojawiał, więc ją spryskałam, ale to towarzystwo, mm, pięknie jest, naprawdę jest pięknie.
Dzisiaj naprawdę bardzo mocno wieje. Przed chwileczką miałam włosy na całej twarzy, więc za chwilkę możecie też takie zjawisko zobaczyć. O właśnie, jesteśmy blisko. Trzy aspekty, które mogłabym na dzień dzisiejszy wymienić, z tego zaskoczenia mnie w ogrodzie. To jak szpaki potrafią opędzlować duże drzewo w godzinę lub dwie. To jak bylina bodziszek rozan rozrasta się i trzeba przemyśleć, ile miejsca dla niej zostawić, aby nie stłamsiła innych krzewów, kwiatów, które są w, jej to, w jego towarzystwie. U mnie to była brunera, którą musiałam przesadzać. I ostatni, szałwia muszkatułowa. Ogromniaste liście. Troszkę nie przewidziałam przestrzeni, którą będzie potrzebowało, potrzebował ten kwiat. W opisie też na opakowaniu nasion nie było tej informacji, a może była, tylko przegapiłam. Być może była. Te trzy aspekty mnie mocno zaskoczyły, ale są jeszcze dwa. Dwa, które myślę większość z Was będzie mogła również powiedzieć, że, że, o, że, że zgadzacie się z czymś takim. No, okaże się w komentarzach. Czwarty aspekt to jest to, jak ogród na mnie działa, jak mnie pochłonął. Wiecie, ja kiedyś pracowałam w korporacji. Ja byłam dziewczyną korporacji. Ja jestem zadaniowcem. I to, kiedy kupiliśmy naszą ziemię obiecaną, to jak ten ogród mnie wchłonął, to jest niesamowite. Ostatniej niedzieli Dawid mówi do mnie tak. Jak ruszysz dzisiaj motykę duńską, to będziesz musiała sprzątać w całym domu, zmywać po obiedzie, zrobić wszystkie prace domowe, które dzielimy na pół. Powiem Wam, że było mi trudno. Na pół godziny miałam sekator w ręce, tak żeby sobie tylko delikatnie coś tam przyciąć. Później Dawid mówi, widziałem ten sekator w ręce. A ja mówię, wiesz, jak mnie motyka ciągnęła, ale wiedziałam, że musi dzisiaj odczekać jeden dzień w tygodniu, ta jedna niedziela, a mnie i tak ciągnęło. I te poranne inspekcje z kawką w ręce, bo może coś nowego urosło od zeszłego wieczora, bo przecież z zeszłego wieczoru również byłam na inspekcji. To, jak mnie wciąga ogród, kiedy wiem na przykład, że kolejnego dnia nie mam żadnych obowiązków, nie, w takich, że nie muszę wyjeżdżać z domu, zrobię wszystko, zrobię zakupy dzień wcześniej, posprzątam w domu, przygotuję obiad, o właśnie, a propos wiatru, aby ten dzień, który jest wolny, spędzić jak najdłużej w ogrodzie. I to mnie zaskoczyło. I piąty aspekt to jak wszystko szybko rośnie. Począwszy od chwastów, te mają naprawdę moc, poprzez kwiaty, krzewy, drzewa. To jest niesamowite. Zeszłej jesieni robiłam taki odcinek, ostre cięcie. Naprawdę redukowaliśmy wtedy magnolie, ale też redukowaliśmy tutaj krzewy, nawet owocowe.
I w tym roku ta czereśnia znowu jest ogromna i szpaki miały co jeść. Hmm. Więc to jest ten piąty aspekt. A teraz czekam na Waszą listę. Co było dla Was zaskoczeniem? Może jesteś ogrodnikiem wieloletnim, a może dopiero zaczynasz tą przygodę z ogrodem. Napisz takie trzy aspekty, które to Ciebie zaskoczyły w ogrodzie. Może się podzielisz tymi samymi, które ja przeżywam dzisiaj, a może to będzie znowu zupełnie inna lista. A ponadto dziękuję za Wasze polubienia, kciuki w górę, dziękuję, że są kolejni subskrybenci i oczywiście, że jesteście z nami ci, którzy jesteście od wielu tygodni, miesięcy, a nawet już lat. Widzę, jak kamera się rusza na wietrze, więc chyba czas kończyć. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Na razie. Chyba mnie zwieje zaraz.